Mam dwa heady, bo fart.
Bo można cisnąć z high power pistola, nie, Kerlo?
No, no oczywiście.
Po całe magazynki.
<laughs>
To musi być fajnie na tym. <clears throat>
O. Patrz, o, ja jestem kurde ten, forge'uję. Co bierzemy? Panowie? Co to jest? Gang shootout. A, okej. Vote to start now. Starting now. Zobacz, Momo. Chcesz tutaj? Mogę ci wykuć podkowę. Wasyl. No weź, no kuźwa. Tak fajnie wykuwałem podkowy. Wasyl przyszedł, jebnął mi w plecy i moja postać przestała to robić. No co za głąb. Jak ja cię nienawidzę. O!
O co kurwa chodzi?
Teraz musimy się wystrzelać na samym początku.
Ale czemu mopsie jesteśmy ciągle przeciwko nim?
Patrzcie.
Jak to działa?
Będzie teraz szybki start i trzeba szybko strzelać.
Musisz strzelać do typak po prostu, no.
Ale jak mam to zrobić? Po prostu...
Celujesz i no po prostu celuj i wiesz, napierdalaj od razu.
Będzie... You. Dobra.
You.
Jak znam życie, taki teammate zaraz się odwróci i mnie zabije.
Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Będzie odliczny czas. Uwaga.
No nie wierzę po prostu.
Dobra.
<laughs> Jaka?
<laughs>
Kuźwa.
No stary.
Dwóch zabiłem, dwóch zabiłem.
Ja zabiłem chyba Moma tylko.
Dobra.
A ja oczywiście nikogo nie zabiłem, bo mi kul nie zaliczyło. Albo nie wiem, co się stało.
Nie, bo to musisz wiedzieć. <laughs> Przeżyło po jednym gościu i pouciekali, nie? Przez swoje dachy, nie? Dobra. Dobra. O, nie! Zabrał mi broń. O kurwa. O Jezu.
A, bo to są takie randomowe respy, tak?
Tak.
No, Wasyl.
Bardzo randomowe.
To.
<laughs> To fajna jest ta gra.
Zajebista.
Ale...
No nie, no zabił mnie Pirno. Dobra. To jest gdzieś broń. Lemat revolver.
No to kurde, wybiegam i typ chce mi automatic shotgun. <laughs> Jej. Jej.
A, o fuck, to jest pedał. No jak mi wyje? No tak. No oczywiście, semi-automatic shotgun, no bo z czego innego.
Nad tobą kampi jeden.
No to jak go mam zobaczyć?
Wyrąbałem mu.
No ci mówię tylko, że nad tobą kampi jeden.
Tutaj był jakiś ziomek.
A, to nie zawsze te bronie, które podniosę, są lepsze od tych, które mam.
Przeważnie są lepsze.
To jest randomowe.
O, mam tutaj koktajl.
Pysznie.
Że mogę sobie Uber Power Weapona czasem podnieść.
My mamy Milano w teamie, a jak wiadomo, Milano miażdży każdego. <laughs>
<laughs> Kerlo, proszę cię.
Jaki typ? Jak siedział za tym, za szafką. Biegnę sobie, a sobie przebiegnę przez budynek. Nagle, kurde, przebiegam przez pokój, wyskakuję zza szafki.
Gówno.
I gówno.
O kurwa. Zabiłem jednego, a drugiego ze wszystkich stron. Pis, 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 pis.
Skończy się dziecko.
Czego mnie zabił?
Jaki typ? On dalej tu siedzi.
A czasem nie pokazuje...
On dalej tu siedzi. Co za menda. Dobra, idę po niego. O nie, o nie. To za mną było, okej, nevermind.
Jej, schowałem się. Jest fajnie. I mapa jest też całkiem klawa, muszę powiedzieć.
No.
Tak, mogę zabić nikogo.
O, to jest ziomek.
<laughs> No bez jaj. I znowu ten shotgun. Shotgun to jest chyba najbardziej randomowa broń w tej grze.
No.
Nie, musisz być naprawdę po prostu blisko, nie?
Ale czemu kurwa na mapie nie mam nikogo zaznaczonego? Nagle zaczyna... To jest zaznaczony na mapie tylko ten, co kto strzela?
Tak.
Aha. Sorry, bro.
Jaki typ?
To mnie zabił.
On tu dalej siedział.
Ty, gdzie on wlazł? Jakie to jest kamperstwo perfidne.
No jest. <laughs> Ale no dobra, no. O fuck, spadłem. O, wow, wow.
Patrz, patrz, i siedzi tam.
Mopsie, siema.
No i patrz, znowu mnie odwalił. A nie, to inny.
To ja. <laughs>
To ty, myślałem, że tamten z dachu od was.
O kurde, fuck. Fuck, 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 fuck. Nie. God damn it. Dobra. Tutaj jest jakaś broń. Jestem...
No patrz! No jaki to jest menel.
To jest Buffalo Rifle. No to to jest dość mocne. A to jest snajpa, czy co to?
I on sobie tak siedzi, nie? <laughs> Jaki to jest bezsens.
Fuck, fuck. Najgorsze jest to, że czasem jest po prostu trudno rozpoznać przeciwnika, nie?
<laughs> No nie! I co? Wybiegłem i zza rogu mi się wychyliła tylko taka lufa. Od szota. I było plomp.
Nie, ale dostałeś mocno. I cię dobił mój. To był mój frag. To powinien być mój frag. Ty, no ten złama znów tu. Monakowicz, jaki to jest... Jezu, jak ja go nienawidzę, nie? Respię się, wychodzę, a ten kurde znów w tym samym pomieszczeniu. I idę po niego.
Ale to jest więcej expa za zabicie.
Czemu nie mogę, kurwa, zabić kogoś po prostu sobie tak, no wiesz, rzucić koktajlem mołotowa, tylko muszę najpierw wychylić się, poczekać 5 sekund i dopiero rzucić.
Nie mogę! Zabij go ktoś z was! Zabij tego Monakowicza, bo to jest taka menda.
No, Momo! Momo, jaki pedryl. Biega też po krańcu mapy.
Weźcie, znajdźcie tego Monakowicza, to jest dopiero Pedryl.
Boże, no.
Kerlo! U was, zobacz, kto u was siedzi na tym, na wieży kościelnej, kurwa, to będziesz
Dobra.
Kurwa, tak się goni tam.
super miał, kurwa, tego.
Nie no, nie wierzę, nie wierzę w tego typa.
Darwidrus jeden.
<laughs> Jak ja go nienawidzę.
Ci jak się kampią tutaj.
Gdzie on siedzi?
Jak ja go szczerze nienawidzę. No Monakowicz, no on cały czas tam siedzi, rozumiesz? Cały czas. To jest... Szczerze go nienawidzę.
Ej, trzeba im tam nagrać ten, trzeba im nagrać tam jakąś butelkę albo coś.
No nie!
On siedzi, no.
Jak ty żeś mnie trafił?
Dobra, zabiłem go. Tylko ten pedał zaraz tu przyjdzie ponownie. To jest taki homo. Homowiator normalnie.
O, co to? Semi-automatic shotgun.
To ja byłem. Nie semi-automatic. No nie.
To tak ciurkiem strzela?
Tak. I to jest dość duży. O nie. O, Monakowicz, siema kurwo. Jakie ci nienawidzę.
No, no Boże, zebrałem sobie Deadaja, kuźwa, nie mogę go użyć, bo co? Bo Momo mnie zabił! Dobrze, dobrze, mopsie.
No siema.
Ty, z jakiej odległości mnie ten typ rozwalił?
Wykończ drania.
Say hello to my little friend.
Boże, Kerlo, ile ja ci tych doktorów Pepperów już wiszę.
No.
Całe dwa.
Zwisasz mi już nawet tymi doktorami Pepperami.
Kurwa, jak ci zwisam nimi, to niedobrze.
Ach, mam. Mam.
Bo muszę zacząć stosowne ciuchy nosić, żeby się nimi zainteresować z powrotem.
Tak? No nie, Monakowicz. Akurat mi plecy zrobił.
Ale ta gra też fajnie klatki gubi.
Tak, ale to nie jest to, co w Crysisie albo w Battlefieldzie.
Czemu nie mogę strzelać?
Jak ja nienawidzę tego złamasa. Jak ja kurna szczerze nienawidzę tego typa. Jak ja...
No, my też nie lubimy Tyle.
Jaka ta gra jest beznadziejna na multi, ludzie. Jaka to jest kupa.
O, zabiłem Monakowicza. Mendo. Jak go nienawidzę. Dobra.
Tak, ta gra jest głupia.
Nie jest głupia. A teraz sobie wyobraźcie, że niektórzy się chwalą.
Jaka...
A, jestem dobry w multi Red Dead Redemption.
<laughs> No.
To tak jakby się chwalić, że jestem dobry w rzucaniu kostką.
Z czego dostałem?
Fuck.
Byłem tutaj za drzwiami.
No jak siedzą tu we dwóch.
Na jaką odległość mnie typ ściągnął z tym shotgunem?
O, Monakowicz, siema. Dziwne, że byłeś w tym samym pomieszczeniu co przez 80% czasów tej gry.
Goło jest tutaj, czy nie?
Nie ma.
No i patrz, nie zabiję go.
Aha.
Nie zabiję go. Bo się schował i jest niestety kuloodporna deska, w której jest szpara, ale to też nic nie zmienia.
Level up.
O kurwa. Mnie gość nagrał butelką.
No i te drzwi to są po prostu jakiś dramat kompletny.
<laughs> Siema.
Jak ty mnie zabiłeś?
Byłem przed tobą i wyjebałem ci z shotguna.
Boże.
Ale ja cię nie widziałem, ja jeszcze nie wyszedłem, ja dopiero otworzyłem drzwi.
No na tej wieży kościelnej siedzi typ. Mopsie.
A, ale miałem dwa od i kile ostatnie. Yeah. Yeah.
Ale ty tłusty.
Good, good.
<laughs> Kuj, głupie bydle.
<laughs>
Jestem dobry w multi Red Dead Redemption.
Ja też jestem dobry, jak widzisz.
A ten... Monakowicz to miał ten, złotego tego.
Co z nią złotego?
Tego, złotą rurkę, znaczy miał nabite w chuj kili z tego.